Dziękuję bardzo za tą wypowiedź. Teraz proszę o zabranie głosu sekretarza Naczelnej Rady Adwokackiej pana Rafała Dębowskiego. Później będzie pani prezes Stowarzyszenia Sędziów Themis Irena Kamińska i pan sędzia Arkadiusz Tomczak, przedstawiciel Stowarzyszenia Sędziów Polskich Iustitia.
Szanowni Panowie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Senatorowie, Szanowni zebrani goście. To dla mnie sytuacja niedzwyczajna, kiedy zwracam się do Was siedząc zasłonięty maską. To dla mnie sytuacja niezwyczajna, bo jesteśmy w czasie nadzwyczajnym. Czas nadzwyczajny, który dotknął cały świat, jest czasem pandemii. Dzisiaj Polacy, tak jak cały, wszyscy ludzie na całym globie, żyją zupełnie innymi sprawami niż te, o których dzisiaj tu rozmawiamy. Dziś dla Polaków liczy się praca. Dziś dla Polaków liczą się podstawy egzystencji. Dziś Polaków martwi to, z czego spłacą kredyt, czy będą mieli jutro co włożyć do garnka. Dziś walczymy o to, żeby skutki kryzysu były jak najmniejsze. Walczymy i to powinno być głównym celem również legislacyjnym, a nie kwestia organizacji w sposób nadzwyczajny wyborów prezydenta. Słusznie pan profesor Matczak powiedział, że wybory to proces, który głosowanie kończy. Stawiam tezę, że nie wolno, nie przeprowadzono wyborów powszechnych, bo nie było możliwości przeprowadzenia kampanii wyborczej, która jest elementem wyborów nieodzownych. Wprowadzone przepisami rangi rozporządzenia, ograniczenia w prawie do gromadzenia się pozbawiały wyborców prawa do wyboru na zasadach właśnie tych powszechnych, równych. I dzisiaj mamy projekt ustawy, który pewnie za chwilę stanie się prawem. Projekt, jak powiedział pan przedstawiciel Związku Miast Polskich, poselski. A sprawdźcie państwo w oznaczeniu pliku wordowskiego w zapisanego na stronie sejmowej jest takie właściwości, czy nie pojawia się tam Kancelaria Prezesa Rady Ministrów jako firma, która autoryzuje ten projekt.
Jeżeli to ma być projekt poselski, to e, posłowie powinni nad nim debatować. Naczelna Rada Adwokacka, która ma ustawową kompetencję do przekazywania postulatów w zakresie stanowienia i tworzenia prawa, nie miała szansy, tak jak wiele innych podmiotów, wypowiedzieć się o tym prawie. Tym prawie, które narusza podstawowe prawa obywatelskie. Prawa do wybrania prezydenta w wyborach zgodnych z, z, z przepisami artykułu sto dwudziestego szóstego i następnych Konstytucji. Stan nadzwyczajny, jakim, z jakim mamy niewątpliwie do czynienia, uzasadnia odroczenie wyborów. Dzisiejsza sytuacja uzasadnia postawienie tezy, że mamy do czynienia z zaniechaniem legislacyjnym w zakresie wprowadzenia stanu nadzwyczajnego. Dlatego nie wolno przyjmować przepisów i rozwiązań prawnych, które stanowią namiastkę, obejście sytuacji nadzwyczajnej, które stoją w sprzeczności z przepisami artykułu dwieście dwadzieścia osiem Konstytucji, bo stan nadzwyczajny nie został wprowadzony ustawą, ale on istnieje, czego najlepszym dowodem są dane statystyczne o śmiertelności Polaków i liczbie zachorowań. Proszę w związku z tym państwa senatorów, jak będziecie pracować nad tą ustawą, rozważcie również te elementy i weźcie je pod uwagę, tak żeby wybór prezydenta mógł się odbyć w warunkach rzetelnych wyborów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu mecenasowi. Teraz proszę panią prezes sędzię Irenę Kamińską, Stowarzyszenie Sędziów Themis, a później będzie przedstawiciel Iustitii i Wolnych Sądów.